Jestem Mia.
W książce magia jest, która sprawia, że aż pod niebem teraz mogę lecieć. Nie spoglądam wstecz, kiedy tylko chcę pod niebo Centopii się wznieść. Czy to tylko sen, czy na jawie śnie? Może tu rzeczywistość ma inny kształt. Kiedy ściemnia się, wtedy czuję, że dziś bohaterką mogę być ja. Razem ze mną teraz leć. Tak, tak, tak. Z Juko, z Mo i ze mną leć. Pod niebo aż możesz też lecieć tak, więc ze mną leć i będziesz wolna tak jak ptak. Tam jest Mia, tutaj ja.
Mia i ja. Czas obrać stronę.
Słyszeliście to? Śmieją się ze mnie.
<laughs> Nie, to ja.
No super. Znowu się spóźnię. Urocza kontessa już mi dała żółtą kartkę. Jeszcze raz i zamieni mnie w ropuchę. Pięknie. Pusty bak.
Zawiozę cię.
Dzięki, Renzo. Widzimy się na obiedzie.
Jak się spóźnisz, ja cię zmienię w ropuchę.
Cześć, Mario!
O, cześć. Przepraszam, nie zauważyłem cię.
Dobrze, że jesteś. Mój koń Dario jest brudny po treningu. Pomożesz mi go wyczyścić?
No nie wiem, najpierw muszę...
Może ujmę to inaczej. Pomóż mi, teraz.
Bon appetito.
Dziękuję.
Dzięki. O rety, wciągnięcie czegoś takiego zajęłoby Mario jakieś 8 sekund. Szkoda, że go tu nie ma.
Ten chłopak bardzo dużo pracuje. Dla mnie, dla kontessy.
Powinien wiedzieć, że to doceniam.
Może mu coś podarujmy?
Dobry pomysł, tylko co? Z czego Mario by się ucieszył? Lubi muzykę? Harmonika?
Ma już całą kolekcję harmonijek.
Nowy kombinezon. Grabie?
<laughs> Tak, jasne. Doceniam cię, Mario, ale łap się za robotę.
No to co?
Może by tak coś do skutera? Wiesz, że go uwielbia.
Oczywiście znam się na modzie, ale dekorowanie wnętrz też mnie fascynuje. No wiesz, staram się rozwijać. Masz ochotę?
Nie, dzięki.
Próbuję urządzić pokój w zgodzie z zasadami feng shui, ale na razie efekt jest średni. Kocham kulturę wschodu. Wiesz, te wibracje, przepływ energii.
Violetta? Natychmiast do domu! Violetto, ten chłopak dla nas pracuje. Nie jest jednym z nas. Chyba o tym wiesz.
Nieważne, ile pieniędzy się wydaje. Ważne, żeby prezent był od serca.
Racja! O tu. To.
O, ho, ho, ho!
<laughs> Tak!
<laughs> A. No. <laughs> A. No. Ho, ho, ho. Zaraz przyjadę z Mario. Przygotuj się.
Cześć, Mia. Podaj hasło.
Gdy łotrzy przyjaciół twych zniewolą, to cudowna sprawi, że odejdzie całe zło. <laughs> O! O! <laughs> <laughs> Cześć, Onchao! O, Flair! Witaj na Wielkiej Wyspie. Już się zaprzyjaźniliście?
Tak! <laughs> Hej, ja latam! Już potrafię! Juhu! Udało mi się! Wylądowałam w Centopii i się nie przewróciłam! O! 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 O!
Cześć, Waria! Wciąż masz problemy z lataniem?
Nie, całkiem nieźle sobie radzę, jeśli musisz wiedzieć.
Aha.
Co on mówi?
Chcę ruszyć na poszukiwania prawdziwego króla jednorożców. Tylko on może zaczerpnąć tęczowej wody i pokonać Rixela.
O, zapowiada się przygoda! Też się na to piszę.
Może być niebezpiecznie. Słowa wyroczni mnie zaniepokoiły. Nie możemy ryzykować. Wybacz.
Co? Ale ja...
Mam dla ciebie bardzo odpowiedzialne zadanie. Ktoś musi opiekować się źrebakami i dbać o ich bezpieczeństwo.
Och, chcesz zrobić ze mnie niańkę? Te źrebaki potrafią same o siebie zadbać.
Będzie fajnie, zobaczysz! Do Yuko i Mo. Nie martw się, Onchao, Esko będzie miał oko na Flair. Waria też z nimi zostanie.
To się w głowie nie mieści. Mia znów mnie pominęła. Czy oni tu w ogóle nie przestrzegają żadnych zasad?
Więc twoim zdaniem elfy weszły już w posiadanie tęczowej wody. Czy wiesz, jak potężne mogą się stać?
Tak, owszem, panie, ale schwytam skrzydlatego jednorożca. Mam zupełnie nowy, genialny plan.
Nie rozśmieszaj mnie, Rixel. Co głupiego przyszło ci tym razem do głowy?
Wczorajszej nocy zastawiłem pułapki w całej Centopii. Wnyki, wszędzie wnyki. Namęczyłem się, ale mam pewność, że złapię mnóstwo elfów. Proszę.
Nie potrzebujemy elfów, tylko skrzydlatego jednorożca.
Wiesz, panie, jakie te elfy są sentymentalne? Jeśli choć jeden z nich dostanie się do mojej niewoli, zrobią dosłownie wszystko. Poświęcą nawet Onchao, żeby tylko znów móc zobaczyć swoich przyjaciół.
Twój głupi plan może jednak wypalić.
Panie, tak właściwie to mój głupi plan. <laughs>
Nie obchodzi mnie, czyj to plan. Ważne, żeby zadziałał.
Ważne, żeby zadziałał.
Widziałem.
Cześć, Mia. Mamy łzę jednorożca.
Świetnie, Mo!
Cześć, Mia! Coś nowego?
No, jest nowa wyrocznia. Całkiem optymistyczna, chociaż niektóre słowa są straszne. Gdy łotrzy przyjaciół twych zniewolą, to cudowna sprawi, że odejdzie całe zło.
Cudowna?
Nie podoba mi się to o schwytanych przyjaciołach. Ktoś powinien mieć oko na młode jednorożce.
Spokojnie, powierzyłam to zadanie Wari. Dzięki temu nie będzie nam przeszkadzała w misji.
Chyba jesteś dla niej trochę za surowa.
Tak, ty też kiedyś niewiele umiałaś, a zabieraliśmy cię ze sobą.
Fakt.
Opieka nad głupimi końmi. Tym się zajmuje służba. Nigdy nie przeżyję tu ekstra przygód, jeśli w pobliżu będzie ta frajerka Mia. O! Hej! Gdzie one są? O! Hej!
Mo! Kto zastawił tę pułapkę?
O, to tylko Simo.
<laughs> Zawsze ukrywa się w krzakach.
Cześć, szukałem was. Te pułapki pojawiły się też w Czarnym Lesie. Zniszczyłem ile się dało, ale nie mam...
To robota Rixela. Jestem tego pewna.
Znajdźmy resztę pułapek i zdemontujmy je, nim komuś stanie się krzywda.
Za mało nas. Simo, polecisz do pałacu po kilku zwiadowców?
Ale ja jeszcze nigdy nie byłem w Pałacu Elfów.
<laughs> To teraz masz okazję. Poznasz inne elfy, może zdobędziesz kilku przyjaciół. Jeśli chcesz, polecę z tobą.
Nie, sam sobie poradzę. Jestem z Czarnego Lasu. Niczego się nie boję, a już na pewno nie krateru elfów. <laughs>
Ej, uwaga! O! O! Co to było? Halo? Wracaj tutaj i nam pomóż! Och, to wszystko to wina mi!
<laughs> Ha, ha! Coś nadzwyczajnego! Tęczowy jednorożec, a z nim ta niezdarna elfica. Dobra nasza!
Cześć! Ty pewnie jesteś Simo. Mam na imię Lasita.
Ja, ty jesteś tym chłopakiem z lasu, którym zachwycała się Yuko.
Wiele o tobie słyszałyśmy. Stałeś się już legendą. Co tu robisz?
W Centopii jest mnóstwo pułapek.
O nie!
Zwierzęta są w niebezpieczeństwie. Musimy się tym zająć.
Dokładnie. Proponuję podzielić się na dwa dwuosobowe zespoły. Tak nam pójdzie szybciej.
Dobrze, ruszajmy!
Chcę być z tobą w parze, Simo.
Lasita, przyłączysz się do mnie?
Jasne. Popatrzcie!
Ta pułapka już zadziałała. Coś musi być w środku.
O, żaba!
<laughs> Spokojnie, Mo, wyjmę ją.
Ja to zrobię. Nie ma się czego bać. To niegroźne, leśne stworzenie. Mam obowiązek je chronić. Jako elf i jako obywatel Centopii. Ach, nie ma za co, ślizgły koleżko.
I co, nie było tak źle?
Jej.
To ona, jednorożec ziemi. Czemu opuściła dom i przybyła tutaj?
Martwią ją te pułapki Rixela.
Dziękujemy. Mówi, że jesteśmy prawdziwymi opiekunami ziemi i dopóki dochowujemy przysięgi, będzie tu, żeby nam pomóc w potrzebie.
Wspaniale! Pewnie widziała, jak zakumplowałeś się z żabą.
Cudowna! To tak jak w wyroczni. Pewnie chodziło o jednorożca ziemi. Ale co znaczy... Flair i Waria? Dlaczego zostawiłam ją samą?
Co się stało?
To znowu Rixel. Chodźcie!
I naprawdę mieszkasz w tej norze? Dramat.
O, tak się składa, że i owszem. I dopóki nie powiesz mi wszystkiego, co wiesz, też będziesz tutaj mieszkać.
Twój chłopak zawsze jest taki nerwowy?
On nie jest moim chłopakiem.
Dobra, dobra, dobra! Dość już tych błazeństw. Mam kilka pytań i żądam odpowiedzi. Nic się nie martw. Twój cenny jednorożec jest bezpiecznie zamknięty w jednej z moich podziemnych cel.
Błagam, co mnie obchodzi jakiś głupi koń?
A, elf, którego nie obchodzą jednorożce? Nie wierzę. Zacznij wreszcie gadać. Ile macie tęczowej wody? Gdzie ona jest? Jakie plany ma wobec mnie twoja przyjaciółka Mia?
Mia nie jest moją przyjaciółką. Nie pozwala mi robić nic zabawnego. To przez nią jestem w tej cuchnącej norze.
Co ty powiesz?
Oni wcale nie mają tęczowej wody. Onchao nie udało się jej zdobyć.
Naprawdę? Nie dał rady?
No, chyba tak. Mia nigdy mi o niczym nie mówi. Och, ma się za jakąś elficę alfa czy coś.
Chyba wiesz więcej niż ci się wydaje, a informacje, które posiadasz, mogą być przydatne dla nas obojga.
Aha?
Sprawiasz wrażenie rozgarniętej, więc będę z tobą szczery. Chcę dorwać Onchao, skrzydlatego jednorożca ze złotym rogiem. Jeśli pomożesz mi go schwytać, Mia zejdzie ci z drogi raz na zawsze. Gargono, poczęstunek dla naszego drogiego gościa. Owoce, woda sodowa, <laughs> raz, raz.
Chcesz się karmić?
Powiedział raz, raz.
Brawo, młoda damo.
Dzięki.
Ech, ognista zasłona! Jak mamy stamtąd wyciągnąć Flair i Warię?
Nie uwięziłby ich bez powodu. Na pewno czegoś od nas chce.
Przyciągnijmy jego uwagę. Ej, Rixel! Rusz się i chodź tutaj!
A potem poczęstuję małego tęczowego jednorożca magicznym zielonym płynem, więc znajdzie się pod moją kontrolą. I wtedy dobijemy targu. A!
Nie, to beznadziejny pomysł. Jeśli dowiedzą się, że zrobiłeś Flair jakąś krzywdę, nic ci z interesu. Co z tobą? Pierwszy raz wymieniasz się końmi? Jednorożcami?
Masz rację. Będą chcieli ją odzyskać całą i zdrową. Tak, jesteś rozgarnięta.
Hej! Niechętnie przerywam wam naradę, ale przy wejściu stoją rozzłoszczone elfy.
Dowiedzmy się, czego chcą. Tylko bez żadnych numerów, jeśli chcesz jeszcze zobaczyć swoje przyjaciółki.
Czego chcesz, Rixel?
Nie mam wygórowanych żądań. Chcę wymienić twoje przyjaciółki na skrzydlatego jednorożca i tyle.
Nawet nie ma mowy.
Zapewniam cię, że są w doskonałej kondycji. Możemy załatwić sprawę tutaj. To chyba czysty układ.
Dobra, ale nie zrobimy tego na twojej wyspie. Tylko tam. To mój warunek.
Jednak wolałbym nie.
Przyjmij warunki elfów albo nic z tego.
No trudno, zgadzam się, niech będzie po waszemu.
O!
Łąka z dużym czerwonym drzewem. Znasz to miejsce. Będę tam czekać. Z Onchao.
Doskonale! <laughs>
Coś ty wymyśliła? Pozwolisz Rixelowi zabrać Onchao?
Jasne, że nie. Mam pewien plan. Ryzykowny, ale może uda nam się ocalić przyjaciół. A Onchao zostanie z nami. Wiem, że bardzo chcesz pomóc, Flair. Będziemy cię ochraniać.
To na pewno! Ale co właściwie zamierzasz?
Próbują cię wykiwać.
Zaczekaj tutaj, zaraz dostanę moją nagrodę. <laughs> Zróbmy to jednocześnie. Przyprowadź skrzydlatego jednorożca.
Spokojnie, wszystko będzie dobrze. Flair utyka.
No chodź, musimy uwolnić Warię.
Nareszcie jest mój! <laughs>
Mówiłaś, że pomożesz nam w potrzebie. Jesteś nam potrzebna.
<laughs> Co? Co się dzieje? Hej, nie wyrywaj się! Wyciągnijcie mnie stąd!
Wstrętne elfy! Nie można im ufać.
Wstrętne? <laughs> My przynajmniej nie boimy się wody.
O, uratowaliście mnie!
Nie ma o czym mówić, chodź.
Dziękujemy ci za pomoc. Wiedziałam, że mogę na ciebie liczyć. Wszystko gra? Nie skrzywdzili cię?
O, byli tacy okropni! Cieszę się, że się stamtąd wydostałam.
Ta pułapka nie zatrzyma ich długo. Chodźmy stąd. To powinno pomóc. <laughs>
Dopóki nie zniszczymy pułapek Rixela, ktoś może ucierpieć. Kto wie, ile ich jeszcze jest?
Ja wiem. Zabrałam tę mapę Rixelowi, kiedy akurat nie patrzył.
O, to wspaniale, Waria! Powinnaś ją dać Simo. Yuko i ja odprowadzimy Flair i Onchao na łąkę jednorożców.
Waria, wybacz, że nie zabierałam cię na nasze wyprawy. Chcesz wziąć udział w następnej misji? Będziemy szukać ojca Onchao, króla Ono.
Zapowiada się przygoda. Piszę się na to. <laughs>
Mamy świetne wieści! Wiadomo, gdzie są pułapki. Zlikwidujemy je raz, dwa.
O, no, to dobrze, bo zrobiło się już późno.
Masz rację. Właściwie muszę już zmykać.
O, na mnie też już pora. Uff, co za dzień!
Cześć, Waria! Do zobaczenia!
Cześć, Mia!
Pa, Mia!
Nie patrz. Zaufaj mi i nie otwieraj oczu.
Dobrze.
I...
O nie! Uszkodzony? Zardzewiał? Czy ptak? O ja!
Odpalaj.
No nie, wow! To dla ciebie, spadło z nieba.
Opracowanie i udźwiękowienie wersji polskiej na zlecenie Teletun Plus Studio Sonika. Reżyseria Leszek Zduń. Dialogi polskie Joanna Kuryłko. Dźwięk i montaż Agnieszka Stankowska. Organizacja produkcji Agnieszka Kudelska.